Dostałam zgłoszenie. Pani od jakichś 2-3 lat tylko leżąca. Dostałam zgłoszenie z MOPS-u. Chodź. Chodź. Sześć psów i suk, psów zamkniętych w tej dziurawej budzie. Tam są szczeniaki. No co? No co? No co? Psy w tragicznych warunkach mają taki mały kojec. Matko. Puste michy. Chodźcie, już wam dam. Poczekaj, chodź. Chodź. Tu jest taki jeszcze staruszek, piesek, osobno. Gnojówka dziwna. Chodźcie. Te wyszły, tak, wyszły z kojca. Tu jest potrzebna pilnie pomoc. Są trzy paciupeńki już z otworzonymi oczami, szczeniaki. Przywiozłam kołdry, koce dostałam od ludzi. No ale co z tego, jak psy w tragicznych warunkach.